Czy można więc czyściec porównać do pralki automatycznej, do którego wskakują dusze po sądzie ostatecznym, szczegółowym, indywidualnym, żeby się wybielić i w ten sposób przygotować na wieczną ucztę radości w niebie? Raczej nie. Dlatego, że czyściec to przecież spotkanie z Bogiem w Jezusie Chrystusie. A w takim spotkaniu nie ma żadnego automatyzmu. Tam nie dzieje się nic mechanicznie. W tym spotkaniu człowiek patrzy w kochające oczy Chrystusa, które są jak płomienie miłości. To w tych oczach widzę i Jego, ale widzę także swoją przeszłość, wszystkie konsekwencje moich grzechów, które nie zostały naprawione, które jeszcze działają po mojej śmierci, działają na ziemi. I właśnie to widzenie konsekwencji moich grzechów sprawia mi ból, sprawia mi wstyd i powoduje, że chcę być z Chrystusem i tęsknię za Nim, ale jeszcze nie mogę. I w tym ogniu wstydu i tęsknoty cierpię. Jak długo? Tak długo, aż nie wypełni się miara miłości, aż się nie wywstydzę, aż całkowicie nie oczyszczę się z wszystkich pozostałości moich złych uczynków na ziemi. Pomóc mogą mi tylko ci, którzy mnie kochają. Oczywiście Maryja, święci, ale i ci, którzy zostali na ziemi i którzy mogą teraz porządkować bałagan, który został po mnie. Poprzez dobre czyny, poprzez zadośćuczynienie tym, którym ja wyrządziłem szkodę, poprzez modlitwy, poprzez swoje wyrzeczenia, a przede wszystkim poprzez zapraszanie Chrystusa do tej sytuacji. A On jest obecny w sposób szczególny podczas mszy świętej. Dlatego chciejmy porządkować nasze życie już tu na ziemi. Zadość czyńmy, czyli czyńmy pokutę, czyli naprawiajmy szkody wyrządzone przez nasze grzechy. Już tutaj możemy przeżywać nasz czyściec, przynajmniej jego część. Co zostanie naprawione tutaj, czego wywstydzimy się tu na ziemi, to nie będzie nasz już paliło po sądzie. Nie będzie już przeszkodą w spoglądaniu w miłosierne oczy Chrystusa.
Nie będzie już brudziło tak jak plamy brudzą nasze okulary, nie będzie brudziło naszego serca i nie będzie przeszkodą w pełnym spotkaniu z Bogiem, które jest przecież oczekiwanym przez nas szczęściem wiecznym.